Marcin Gałuszka-Biernacki, wiceprzewodniczący Kuźniańskiego TMZR-u. Przed chwilą rozmawialiśmy z panią Ritą Serafin i z poprzednią przewodniczącą TMZR-u. Ty ciągle byłeś w tym TMZR-ze, jak wiem, byłeś też wiceprzewodniczący chyba od początku, tak? Dobrze pamiętam?
Nie, w chwili obecnej jestem wiceprzewodniczącym, wcześniej byłem sekretarzem towarzystwa naszego koła.
Okej. Z panią Haliną i z panią Ritą rozmawialiśmy o tym na miejscu. Z tobą chciałbym porozmawiać o takim kontekście historycznym, bo gdyby nie wy, to ta historia no, uległaby może zapomnieniu dzięki waszej inicjatywie, ale wsparciu mieszkańców. Jakbyś mógł opowiedzieć właśnie o tym.
Znaczy przez cały okres naszej kwestii 20 lat udało nam się odnowić czy poprawić wizerunek 17 nagrobkom. Pierwszy z nich, który zrobiliśmy, to była mogiła jeńców wojennych z 1918 roku, ale głównie skupiliśmy się również na nagrobkach rodziny Szanawa, którzy są tutaj zasłużeni dla przemysłu metalurgicznego w naszej gminie i te nagrobki w tej chwili obecnie głównie remontujemy.
Mhm. Staliśmy na tle jednego z nich, bo tam jest zbiór tych nagrobków rodziny Szenawa. Wiem, że podczas prac odkryliście w jednym z nich coś, jakbyś opowiedział właśnie.
Tak, założyciel fabryki, ten najważniejszy członek rodziny Anton Magnus Szanawa, jego żona Marie Szanawa z domu Szulce są pochowani w tym największym grobowcu na naszym cmentarzu. I właśnie podczas prac renowacyjnych została odkryta butelka z listem w środku. Jak się okazało po otwarciu, list zawierał listę nazwisk osób, które pracowały przy budowie tego pomnika właśnie po śmierci Antona Magnusa Szanawa. Był to rok 1892, w którym wybudowano ten pomnik i w butelce właśnie były nazwiska pracowników z Kuźni Raciborskiej, z Siedlisk, jak również z Wrocławia. Byli to i rzemieślnicy, i wykonawcy ogrodzenia, i wykonawcy tablic, więc wszystkie te osoby były wypisane na tej kartce.
Taka historia Kuźni, co z tym się stało?
Obecnie list znajduje się w naszej siedzibie Towarzystwa Miłośników Ziemi Raciborskiej. Kopia listu, jego przetłumaczenie, jak również informacja o celach naszej zbiórki i o naszych pracach renowacyjnych została wsadzona do nowej butelki i zamurowana w miejsce tej starej, a oryginał tego listu znajduje się w naszej siedzibie.
Marcinie, tak jak wspomniałem, ocalacie tę historię od zapomnienia. To chyba główny cel waszej akcji.
Tak, tak. Chcemy, żeby ta historia przetrwała, żeby znajomość nie tylko rodziny Szanawa, ale i historii naszego cmentarza została zachowana, żeby ludzie mogli tą historię poznawać. Przez to staramy się to zachować dla nas, następnych pokoleń.
Marcinie, 20 lat ta akcja trwa. Jak patrzysz na to, że ci ludzie, bo też pani Halina opowiadała o tym, na początku niepewnie podchodzili do tych puszek ludzi chcących jakieś środki. Nie do końca było wiadomo, bo jeżeli nie widzieli tych realnych już prac, no to jakaś obawa się pojawiała. Dzisiaj już 20 lat to przetrwało. Jak to patrzysz, że ci ludzie, to już taka tradycja, oni się przygotowywują, mają te pieniążki, żeby wrzucić. Pani Halina opowiada właśnie, że na początku to były drobne pieniądze, dzisiaj już poważniejsze sumy.
Tak, zgadza się. Na początku były to tam, wiadomo, Jakieś tam grosiki, jakaś złotóweczka. Tak jak mówisz, tutaj osoby były niepewne tego, co robimy, nie znały nas, nie wiedziały w ogóle, co to będzie zrobione. Mówienie o remoncie grobów to też tak patrzyli się na nas troszkę dziwnie, ale po roku, dwóch, gdzie widzieli już efekty prac renowacyjnych, że pieniądze są wydawane właściwie, ludzie nam zaufali, coraz chętniej, że tak powiem, angażują się w tą kwestię. Teraz już wiedzą, że ta kwestia jest, więc nie musimy nawet specjalnie jej nagłaśniać. Mieszkańcy sami oczekują tutaj na tą zbiórkę.
Wiem, że macie już plany. Jak robicie zbiórkę, to wiecie, na co je przeznaczycie te środki. To macie jakiś taki, już wiadomo, co w przyszłych latach też będzie odnawiane?
Kolejne nagrobki, które chcemy wyremontować, chodzi tutaj o taki wizerunek zewnętrzny, to są trzy nagrobki, gdzie chcemy usunąć ziemię, zabetonować, wysypać kamieniem trzy z tych takich największych nagrobków, ale takim celem, który cały czas gdzieś tam nam przyświeca, jest remont nagrobka Kolmara i Margaret Szenawa. Jest to piaskowiec, który jest w bardzo złym stanie i chcielibyśmy go wyremontować, zabezpieczyć, ale te środki są dosyć potężne na renowację, więc co nam się uda z tego odłożyć, to odłożymy i następne pieniążki z następnych kwestii będą również przeznaczane na remont tego nagrobka.
No być może też taki apel, bo wiem, że główna część na jakby środki, które macie na odnowę, pochodzi właśnie ze zbiórki tej pod cmentarzem. Ale być może to okazja do apelu, że być może ktoś, kto ogląda, chciałby wesprzeć TMZR, bo już to jest namacalna, można to namacalnie zobaczyć, co wy robicie. To może, rozumiem, was wesprzeć, zapukać do was.
Jak najbardziej, z miłą chęcią przygarniemy środki finansowe na renowację tych nagrobków. Jeżeli ktoś jest chętny i chciałby wesprzeć naszą organizację, jak najbardziej zapraszamy i na pewno tych pieniędzy, że tak powiem, nie wykorzystamy niewłaściwie, tylko przeznaczymy na remont tych nagrobków najważniejszych na naszej nekropolii.
Marcinie, na koniec, na dwudziestolecie, jakieś życzenie twoje?
Chciałbym, żeby tych pieniędzy było dużo więcej, żebyśmy mogli zrobić dużo więcej niż tych środków nam wystarcza, ale dziękuję za to, że Państwo zaangażowali się w to, zaufali nam i wspieracie naszą akcję.
Dzięki.